Szczęść Boże, witam serdecznie. Kolejne spotkanie. Tym razem możemy od razu otworzyć Ewangelię Mateusza i rozpoczniemy od tego tekstu, który stanowi fragment tak zwanej mowy misyjnej Jezusa, od tekstu, który stanowił nasze uwieńczenie poprzedniego spotkania. Tym tekstem żeśmy zakończyli, a również do tego tekstu, bo chcemy ten tekst potem komentować, wyjaśniać, więc posłuchajmy. Jest to dziesiąty rozdział od wersetu piątego do piętnastego. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Nie idźcie do pogan i nie występujcie do żadnego miasta, nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście. Bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Nie zdobywajcie złota ani srebra, ani miedzi do swych trzosów. Nie bierzcie w drogę torby ani dwóch sukien, ani sandałów, ani laski. Wart jest bowiem robotnik swej strawy. A gdy przyjdziecie do jakiegoś miasta albo wsi, wywiedźcie się, kto tam jest godny i u niego zatrzymajcie się, dopóki nie wyjdziecie. Wchodząc do domu, przywitajcie go pozdrowieniem. Jeśli dom na to zasługuje, niech stąpi na niego pokój wasz. Jeśli zaś nie zasługuje, niech pokój wasz powróci do was. A jeśli by was gdzieś nie chciano przyjąć i nie dano posłuchu słowom waszym, wychodząc z takiego domu albo miasta, strząśnijcie proch z nóg waszych. Zaprawdę powiadam wam, ziemi sodomskiej i gomorejskiej lżej będzie w dzień sądu niż temu miastu. Oto piętnaście wersetów tak zwanej mowy misyjnej. I zauważmy, że najpierw ewangelista Mateusz podkreśla, że Jezus udzielił apostołom władzy.
To jest bardzo znaczące. Jezus daje dwunastu udział w swej własnej władzy, polecając im czynić dokładnie to, co On sam czynił. Głosić Królestwo Niebieskie, uzdrawiać wszystkich chorób i wszelkich słabości oraz wyrzucać duchy nieczyste. Wyjątkową władzę apostołów wyraża ich tytuł apostołowie, oznaczający ci, którzy są posłani. Apostoł ma udział we władzy tego, który go posłał. W rezultacie apostołowie mogą kontynuować misję rozpoczętą przez Jezusa, uobecniając Królestwo przez głoszenie i uzdrawianie. I na tym etapie Jezus kieruje uwagę apostołów głównie ku ludności żydowskiej. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Więc tu przy okazji komentarza jeszcze raz wracamy do sprawy, o której mówiliśmy szeroko, że pierwszeństwo dane Izraelowi jest wyrazem wierności Boga względem swego ludu. Izrael był tym narodem, który powołany został przez Boga, wybrany przez Boga i który otrzymał Jego obietnicę przymierza. A teraz jest pierwszym, który ma usłyszeć Ewangelię. Dwunastu będzie teraz pełnić funkcję pasterzy Izraela. Są posłani, by czynić to, co powinni byli czynić przywódcy Izraela. Opiekować się trzodą i prowadzić ją ku ich mesjańskiemu królowi. Apostołowie mają to czynić, głosząc tę samą nowinę, którą głosili Jan Chrzciciel i Jezus. Bliskie już jest Królestwo Niebieskie. I Jezus daje apostołom dwa rodzaje pouczeń: negatywne i pozytywne. Rozpoczynając od zakazów, mówi im, by nie brali ze sobą żadnych pieniędzy, złota, ani srebra, ani miedzi, ani żadnego podstawowego wyposażenia podróżnego, takiego jak torba czy dodatkowa koszula. Mówi im nawet, by nie brali ze sobą sandałów i laski, której używano zarówno do podpierania się, jak i do obrony przed dzikimi zwierzętami czy rabusiami.
Wyruszanie w drogę, wyruszenie w drogę bez tych podstawowych i powiedzmy sobie niezbędnych przedmiotów było znakiem tego, że uczniowie pokładają całą ufność w Bogu i odrzucają bogactwo i wygodę. Co więcej, mają nie otrzymywać żadnej zapłaty za swe głoszenie i uzdrawianie. Uczniowie doświadczą trudów wędrownej działalności, tak jak zapowiedział Jezus. Przez to, że będą podróżować w tak pełen prostoty sposób, staną się profetycznym znakiem poświadczającym Jezusowe nauczanie, że Ojciec Niebieski zaopiekuje się tymi, którzy przede wszystkim szukają Królestwa i Mu ufają. Tak jak Jezus nauczał w kazaniu na górze w szóstym rozdziale. Jeśli chodzi o wskazania pozytywne, to Jezus poleca uczniom, by w każdym mieście szukali tego, kto tam jest godny, czyli kto przyjmie nauczanie apostołów i okaże im gościnność. Apostolskie pozdrowienie udzielane domowi było czymś więcej niż zwykłym przywitaniem. Kojarzone było z nadejściem Królestwa Bożego. Lecz dom, który odrzuci apostołów, nie dostąpi pokoju Królestwa. Niech pokój wasz powróci do was. Apostołowie, zgodnie z tymi wskazaniami Jezusa, mają potraktować dane miejsce jak ziemię pogan. Mają strząsnąć proch z nóg, co było symbolicznym aktem oddzielenia się. To są słowa jakby zapowiedzi, a wypełnienie, o ich wypełnieniu będziemy mogli czytać w Dziejach Apostolskich w trzynastym rozdziale. A więc to strząśnięcie prochu z nóg, symboliczny akt oddzielenia się, którego Żydzi dokonywali, powracając z obcych krajów w ramach symbolicznego odrzucenia nieczystej sfery pogańskiej. Jezus mówi, że w dniu sądu te żydowskie domy czy miasta, które odrzucą apostołów, będą w gorszym położeniu niż dwa najbardziej niesławne pogańskie miasta ze Starego Testamentu, ziemia sodomska i gomorejska, które przez swą nieprawość zostały zniszczone.
Później Jezus złowieszczo połączy Kafarnaum, będące bazą jego działalności, z Sodomą i Gomorą, co będzie wskazywać, że wielu jego mieszkańców nie przyjęło Jezusowego głoszenia Królestwa. I tutaj dla porównania w Ewangelii Marka w szóstym rozdziale Jezus pozwala uczniom wziąć ze sobą sandały oraz laskę. Nie jest jasne, skąd się wzięła ta nieznaczna rozbieżność. Tym bardziej, że wiemy, że Mateusz korzystał z tekstu Ewangelii Marka. Niektórzy sugerują, że obostrzenia zapisane w relacji Mateusza mogą odnosić się do brania ze sobą drugiej pary sandałów oraz do załatwiania sobie dodatkowej laski podczas podróży, podczas gdy u Marka uczniom pozwala się wziąć ze sobą jedynie tę laskę, którą już posiadają. Jednak ponieważ próby zharmonizowania obu wersji opierają się na niepewnych przesłankach, interpretujemy relację Mateusza jako niezależną, podkreślającą pilność i radykalność wezwania do bycia uczniem. No i myślę, że możemy przeczytać w tym momencie kolejny fragment mowy misyjnej. I pamiętać należy, kiedy będziemy słuchać tego kolejnego fragmentu, że pouczenia tej części mowy misyjnej w sposób oczywisty wykraczają poza horyzont pierwszej misji dwunastu. Musiały więc zostać wypowiedziane później. Ewangelista Mateusz, autor, teolog, zgrupował je wszystkie tutaj w jednej mowie, aby ułożyć swego rodzaju taki kompletny podręcznik posłanego. I tak możemy przeczytać kolejny fragment. Będą to wersety dziesiątego rozdziału od szesnastego do dwudziestego trzeciego. Jezus mówi: Oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu na świadectwo im i poganom.
Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić. Gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Gdy was prześladować będą w tym mieście, uciekajcie do innego. Zaprawdę powiadam wam, nie zdążycie obejść miast Izraela, nim przyjdzie Syn Człowieczy. I tu zatrzymujemy się w lekturze mowy misyjnej na wersecie dwudziestym trzecim. Jak słyszeliśmy, w tym fragmencie uwaga zostaje silnie skoncentrowana na wrogości, z jaką będą się musieli zmierzyć apostołowie. Swoista zapowiedź prześladowania. Apostołowie są wysyłani jak owce między wilki, który to obraz oddaje ich bezbronność i bezradność względem zaciekłych napastników. Lecz apostołowie nie mają zachowywać się biernie, gdy zaatakują ich wrogowie. Mają być roztropni jak węże, rozważnie przewidując zagrożenia i szykując czy szukając sposobów przetrwania. Ale muszą być zarazem nieskazitelni jak gołębie. Użyte to słowo oznacza dokładnie niezmieszani, co sugeruje, że za roztropnymi taktykami przyjmowanymi przez apostołów powinny stać czyste motywy i całkowita koncentracja na ich posłudze. Roztropność nigdy nie powinna prowadzić ich do dążenia do przetrwania czy korzyści w taki sposób, który zagroziłby ich prawości. Ataki, tutaj Jezus mówi o tym jasno, nadejdą z różnych stron. Po pierwsze, Uczniowie spotkają się z opozycją ze strony ludzi, którzy będą ich wydawać sądom, co jest nawiązaniem do lokalnych rad żydowskich utrzymujących porządek publiczny i mogących wymierzać kary, wliczając w to chłostę w swych synagogach. Że tak czyniono, świadectwem tego jest drugi do Koryntian, rozdział jedenasty. Po drugie, wzmianka o namiestnikach i królach wskazuje na nieżydowskich władców, którzy będą prześladować apostołów. I Bóg wykorzysta te prześladowania jako okazję dla apostołów, by dali świadectwo im i poganom. Gdy nadejdzie pora dania tego świadectwa, nie będą musieli martwić się o to, co mówić, gdyż Duch Ojca Niebieskiego będzie przemawiał przez apostołów, udzielając im słów potrzebnych do złożenia świadectwa. I po trzecie, uczniowie spotkają się z opozycją także ze strony członków rodziny. Nawet dzieci zwrócą się przeciw rodzicom i, jak mówi Jezus, o śmierć ich przyprawią. Podsumowując, nie będzie takiej sfery społeczeństwa, która nie wystąpiłaby przeciw apostołom. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Apostołowie będą uciekać przed prześladowaniami z jednego miasta do drugiego. Mimo to stwierdza Jezus: nie zdążycie obejść miast Izraela, nim przyjdzie Syn Człowieczy. Co jest w jakiś sposób nawiązaniem do Danielowego proroctwa. Na obłokach nieba przybywa jakby Syn Człowieczy, by zapanować nad wiekuistym i powszechnym królestwem. I te słowa, nie zdążycie obejść miast Izraela, nim przyjdzie Syn Człowieczy, naprawdę trudno zinterpretować. Zauważmy, że wypowiedź ta pojawia się wyłącznie w Ewangelii według świętego Mateusza.
I zwracam uwagę na te słowa, bo słowa te wzbudziły szczególne zainteresowanie badaczy w pierwszych latach dwudziestego wieku, kiedy to opierając się na nich, znany uczony, może go warto w tym kontekście wymienić z nazwiska Albert Schweitzer, przedstawił własną interpretację posługi Jezusa. W tym momencie uwalnia się, twierdzi, potężna moc zbawcza, która wyzwala z cierpienia cały świat. W świetle tej przywołanej teorii Schweitzer interpretuje naukę przekazywaną przez Jezusa w kazaniu na górze i nawiązujących do niego fragmentach jako tymczasowe zasady moralne, jakimi mają kierować się apostołowie w tym krótkim okresie, zanim Syn Człowieczy objawi się w pełni swej mocy i chwały. Skoro jednak, jak twierdzi ów autor, oczekiwania te nie zostały spełnione, co powinno stać się ze wspomnianymi tymczasowymi zasadami moralnymi? Zgodnie z logiką, w momencie, gdy ich podstawy zdezaktualizowały się, zasady te powinny przestać obowiązywać. Tymczasem zasady te wyryły się, czy wryły się w serca ludzi jako nowe prawo, o czym świadczy także życie samego Schweitzera, który z pełnym poświęceniem, jak wiemy, przez wiele lat bezinteresownie służył chorym w zachodniej Afryce. Okazuje się zatem, że to, co według Schweitzera miało być zaledwie wstępem do późniejszych wydarzeń, samo stało się głównym wydarzeniem. Posługa Jezusa nie jest zatem wstępem do Królestwa Bożego, ona jest Królestwem Bożym. Przypomnę, że posłanie dwunastu, o którym czytamy w mowie misyjnej, szczególnie w tym pierwszym fragmencie od wersetu piątego do dwudziestego trzeciego, podzielić można na dwie części, przy czym każda z nich prezentuje nieco inną perspektywę. Pierwsza część, też żeśmy tak podzielili ten tekst, od wersetu piątego do szesnastego, opisuje sytuację obecną, umiejscowioną w kontekście galilejskiej posługi samego Jezusa. Druga część, od wersetu siedemnastego do dwudziestego trzeciego, dotyczy natomiast okresu późniejszego.
Kiedy to apostołowie zostaną włączeni w szerszą misję. Misję, w której będą tak naprawdę uczestniczyć dopiero po zmartwychwstaniu Jezusa, po zesłaniu Ducha Świętego. I przyjrzyjmy się na przykład temu ostrzeżeniu. Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Przywołałem tutaj werset siedemnasty i osiemnasty. Słowa te pozostają w pewnej sprzeczności z tym, co czytaliśmy w piątym wersecie, gdzie poganie wykluczeni zostają z grona osób, którym głoszone będzie Królestwo Boże. Powyższe ostrzeżenie ma swój odpowiednik we fragmencie Ewangelii Marka, trzynasty rozdział, poprzedzającym przepowiednię o zburzeniu Jerozolimy w siedemdziesiątym roku po Chrystusie. Zarówno okazuje się u ewangelisty Marka, jak i u Mateusza, po tym ostrzeżeniu następuje zapewnienie, że kiedy apostołowie znajdą się w opałach i będą musieli bronić swojej wiary, otrzymają Ducha Świętego, który włoży w ich usta właściwe słowa. Dopiero po tym zapewnieniu w drugiej części rozdziału dziesiątego Ewangelii według świętego Mateusza padają słowa, które nas w tej mowie misyjnej, że tak powiem, zatrzymały. Nie zdążycie obejść miast Izraela, nim przyjdzie Syn Człowieczy. Jak zatem należy te słowa interpretować? I odpowiedź jest prosta. Ewangelizacja Izraela nie zakończy się w obecnej epoce, która przychodzi wraz z Synem Człowieczym. Podobne przesłanie znajdujemy także u Marka, który jednak mówi nie tylko o ewangelizacji Żydów, ale i pogan. Lecz najpierw musi być głoszona Ewangelia wszystkim narodom. Stwierdzenie to pojawia się w nieco mocniejszej formie także u Mateusza, ale w dwudziestym czwartym rozdziale, werset czternasty. A ta Ewangelia o Królestwie będzie głoszona po całej ziemi na świadectwo wszystkim narodom. I wtedy nadejdzie koniec. Patrząc z własnej perspektywy, święty Paweł wyraża tę samą nadzieję, przewidując zbawienie całego Izraela, które nastąpi po tym, jak do Kościoła wejdzie pełnia pogan i przyjdzie z Syjonu Wybawiciel.
Myślę, że będziemy mogli na kolejnym spotkaniu jeszcze do tego tekstu wrócić, także i do zrozumienia tych wyrażeń, które pojawiają się w mowie misyjnej, skupić się także na innych poleceniach Jezusa, żeby kontynuować lekturę tej mowy i pochylać się nad słowami Jezusa i wskazywać na ich aktualizację. Za dzisiejsze spotkanie bardzo serdecznie dziękuję. Szczęść Boże.